Witam was, ja jestem Viso.pl, a to jest odcinek z WOTA. O tak, gram w WOTA i w Minecrafta. I zrobię jakąś serię z Minecrafta. I jeszcze coś zrobię. Ale nie wiem jeszcze co tak naprawdę. Tylko to, co tu robię, jest zaplanowane. Ojej. Mój brat Ciszek grał z o pl@wp.pl. Oczywiście możecie mi to napisać tam. <laughs> I teraz jest moje hasło, którego oczywiście nie podam, bo nie jestem debilem. Włączymy sobie trochę bardziej dźwięki, sobie podgłosimy. Mam premium jeszcze na 2 dni. A zagramy sobie teraz, pierwsze co zrobimy, zagramy PZ-em, bo sobie zbieram na... Pokażę wam. VK 30.01P. Pod nim jest Tiger P, pod nim jest VK45, coś tam, coś tam, później jest VK45, coś tam, coś tam i mouse. Oczywiście na mouse'a idę. Tutaj nie pamiętam, jak PZ4, później jest JG Panther i tak dalej, nie pamiętam. Dobra, pojedziemy sobie, spróbuję coś zniszczyć, bo ja świetny w wocie nie jestem. Dodatkowo nie lubię tej mapy. No to pięknie. No. <laughs> D2, co to jest ten za D2? Muszę to obczaić. Moki Black Ops. Moki, Moki, Moki Black Ops. Gdzie jest ten? Bo tu nie ma. Tu jest jakiś lewy. Tu jest lewus jakiś. Znalazł się lewus, kurde. Tam jest gdzieś ten Moki, idę to obczaić. Jakiś D2, to nie wiem na co to jest. A to jest chyba czołg ciężki. No, chyba D2 to jest czołg ciężki. Moki, Moki. No to jest Moki, no to jest czołg średni. Nie ciężki. Dobra, ja jadę na miasteczko. Tutaj dwa. Oczywiście działo to jest 110, 10, 105. A jestem hardcorem. Jest takie niecelne, wam powiem, to działo. No bardziej gównianego to jeszcze nie widziałem. Spróbuję, próbuję. Au. Nie, nie udało się go uszkodzić. Co za lipa. Strzelisz we mnie?
Ja wam powiem tak o, Sturgilla bym na hita rozwalił. Bo to nieraz testowałem. To coś też na hita go zabieram. A to biorę na 2. Na 4 tą grę. Ja żartuję po prostu dobry czołg i nic więcej. Tam jakieś gówno jedzie. Chodź tu! Boisz się? To kurwa polityka znalazła. Zdążę go zniszczyć, zanim oni... Nie. Puu! O, przepraszam. Ja pitule. Jak to możliwe? Nie, zniszczyli mnie. No mój mnie zniszczył, co za... Debil. Nie, to nie on. Dobra. I zresztą ten debil. Ja pitole. Dobra, pojedziemy sobie jak PZ4. O kurde. Tak. Jak gdy PZ4. Ile nagrywamy? Dobra, 5 minut. 5. Zagramy 3 bitwy. JG Panther, typę, coś tam, coś tam, Tiger u nich jest, a u nas nie ma, no to lipa, ja lubię Tigera. Mój kolega ma Tigera 5, 5, P, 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 a nie 5. Ja chcę Tigera P. Gdzie jest Tiger? Ja pitole, co to jest? To jest typę, coś tam, coś tam, coś tam. Jakiś kurde gladiator się znalazł. Jakiś normalnie zasrany gladiator. O, wpytę Zbyszka, co to jest za mapa? Ja tego nie znam. Szósty tier mam. Haha, mój najwyższy. Wiem, jestem słaby w wotach. Czekajcie, wjedziemy mu... <clears throat> Wepcham mu lufę w tyłek. Uuu! O kurde, sobie zabrałem HP tylko. No zostaw mnie, bo cię... No to ci trafię, no co za debil. Ujebałem gąskę. Już dalej to nie przeszkodzisz, nie? Nawet mu HP nie zabrałem, tylko gąskę rozwaliłem. A to już jego sprawa. Nie lubię tej mapy. Gladiator zasrany się znalazł. Lol, nie lubię takich osób, co mają jakiś zasrany tank killer czy coś tam. Oczywiście nie chcę obrazić teraz osób, które mają takie niki, ale to mi się nie podoba. Drifted! O kurde, coś mnie tu... O nie. Lol, pedali go znowu. Kor, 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 kor. O kurde, 110. 110, co to był za czołg? Nie wiem, nie znam. Nie znam typa. 110. O, chodź tu.
Coś naciskało tak. Go, go, go. Hehe, just like a pro. Hehe, śpi. Go, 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 just I like. Nie mogę mówić. T, S, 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 Hellcat. Gówno. Hellcat. No, dobra. Cor, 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 cor. Chodź to! Chcę cię zastrzelić. Znów. Jesteś tam? Halo. Halo. O, chodźcie. Chodź.
Niezły strzał.
3, 2, 1.
To musiało boleć.
Ja. Trafiłem. Ej, no bez jaj. Trafiłem. Co to jest?
Jest nasz!
Wypchaj się!
Silnik padł.
Co za te...
Stoimy w miejscu.
Nie, rykoszet.
Rykoszet.
SOS! SOS!
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Zostaw mnie!
Zreperowaliśmy silnik, ale nie osiągnął pełnej mocy.
Znowu gąska. Ratunku! Dupa z tym. Nienawidzę czegoś takiego jak niszczyciel, po prostu nienawidzę tego. Zagramy sobie teraz tym. Sobie chcę uzbierać na KW1 i na... A dobra, to tym zagramy. Co tu mamy jeszcze coś tutaj w ogóle do kupienia, czy to mam na maksa ulepszone? No prawie na maksa. T1. Dobra. Jedziemy sobie normalnie, panowie. Jedziemy sobie. Oziołom. Żebym... A! Zacięło się! Coś... Drukarka się psuje. <coughs> Jeju, przepraszam. Co my tu mamy? Telefon zaraz będzie dzwonić. Co my tu mamy? Telefon będzie dzwonić. Ale ja jestem zawalisty w tą grę. No, dobra, to jest ostatnia bitwa. No, tak. Ja nie mogę, to jest słabe. No, żartuję sam sama. Ale to jest słabe i tak. Taki do bani pancerz ma, ale KW1 jest zawali. Ała. Ała. O, Hetzery są zawaliste. Miałem Hetzera. Alekto. Właśnie to nie wiem, dlaczego Alekto ma niby być lepszy od Hetzera. Hetzer jest o wiele lepszy. Prawie ciągle rykoszetują od niego pociski. Strzelamy do swojego? Ja jestem hardcorem, strzelam do swojego. O kurczę. Nie trafiłem.
Upsi. Patrzcie, co ja zrobię. Jestem chamskim żołnierzem. Dziękuję. Tak o tak. Jedź. Ludku. No, jedź to, kurde, do przodu, a nie do tyłu. No. To masz problem, że potrzebne ci wsparcie. Sam jesteś jak wsparcie. O, Żyd! Dobra, ostatni raz tak robię. Jedź szybciej. Jedź szybciej. No, strzelisz? Odważysz się? No dawaj, jedź. No dawaj, strzelaj. No strzelaj. Muszę zrobić. Co za lama. Ucieka, frajer. Patrzcie, jak oni tutaj słabo kryją. Jadę po kryjomu, opony. Ja pitole, chodź za tam jest. Elośka! No siema. Uuu. O kurde.
Tym go nie pokonamy.
No, masz problem. Jedziemy teraz, panowie. Słuchaj, jak tu jadę w trawę. Ja se jadę strajk. Ty. O kurwa, nie. Nie no, hardcore. O, patrzcie, tutaj jest taki bardzo podobny do mnie. Który się jara, taki dymek z niego leci. No, elo ziom. Hejo!
Podobało się?
O kurwa.
Mam więcej.
To mi się wydaje, że mu się nie podobało. No nie, no nie trafiaj do mnie, tylko kogoś innego. Huju, ninja.
Trafienie krytyczne.
Też to miałem, no. Ej, no ja nie pozwalam, żeby...
Podobało się?
What the fuck, nie mogę przebić.
Więcej.
Ej, on nie może. Co za lipa.
Trafienie krytyczne.
Lol. Ale ja mam trafienia krytyczne.
To musiało boleć.
40% jeszcze masz, człowieku? Co za ludek.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tym go nie pokonamy.
Założę się, że go zaraz pokonam? Urwę mu działo. No fuck, jak tak bitwa tyle będzie trwała, no to ja zaraz skończę to. Ile to trwa? 13 minut, mamy 2 minuty, żeby zginąć. Dobra. Nie musimy ginąć już. Nie damy teraz, panowie, no. Słuchajcie, dobra, ja zaraz będę kończył ten odcinek. Nawet jeśli nie dokończymy tej bitwy. Przepraszam was za to. Mi się nie udało po prostu. Ej, on mnie nie bił, nie? Tak, to że my do niego strzelali, no to on zginął. Jedź ty szybciej, kurde. Do cholery, ty ośmiu. Ja idę sobie znaleźć działo samobieżne. Takie jest moje zadanie na dzisiaj. <coughs> Dobra, słuchajcie. W tym miejscu kończymy. Ja już tą bitwę sobie sam dokończę. Nara, pa, cześć.